Co byś zrobił, gdyby ktoś, kto nie żyje, zaczął z tobą rozmawiać? Nie przez sny, nie przez znaki, ale przez papier. Codziennie nowe słowa, nowy wpis. A pióro już dawno leży nieruchomo. To nie historia o duchach. To historia o czymś znacznie gorszym. To wydarzyło się w 2021 roku. Amelia, 23 lata, od 2 miesięcy próbowała wrócić do normalności po śmierci swojej młodszej siostry Julki. Dziewczynka miała 16 lat, kiedy zginęła w wypadku samochodowym, wracając ze szkoły. Prowadziła dziennik, typowe zapiski nastolatki, aż do ostatniego wpisu. Jutro będzie inny dzień, może lepszy. Po pogrzebie Amelia zabrała kilka rzeczy z pokoju siostry, między nimi pamiętnik. Schowała go głęboko, bardziej z sentymentu niż ciekawości. Ale miesiąc później dziennik sam spadł z półki. Nie było przeciągu, nie było wstrząsów, nic nie mogło go ruszyć. Ale kiedy Amelia podniosła pamiętnik, zauważyła coś dziwnego. Nowy wpis, dzisiejsza data. To samo pismo co Julki. Tylko że Julki już z nami nie było. Amelia próbowała to racjonalizować. Może pisała przez sen, może to tylko jej podświadomość. Ale następnej nocy kolejny wpis. Tym razem bezpośredni komunikat. Wiem, że czytasz. Przestań, to nie dla ciebie. Wtedy zaczęły się sny. Nie koszmary, raczej rozmowy. Amelia widziała Julkę siedzącą na łóżku z dziennikiem w rękach. Szeptała coś bezgłośnie. Amelia budziła się zawsze o tej samej godzinie, 3:16. Wpisy w dzienniku stawały się coraz bardziej osobiste. Wspomnienia, o których Amelia nie wiedziała. Listy do matki, których nigdy nie wysłano. Historie z dzieciństwa, o których Julka milczała.
Pewnego wieczoru Amelia odważyła się. Napisała na marginesie pytanie: co próbujesz mi powiedzieć? Następnego dnia pojawiła się odpowiedź. 4 słowa. Nie jestem tutaj sama. Od tej chwili dziennik zmieniał się sam. Nowe wpisy pojawiały się nawet na zamkniętych stronach. Czasami zawierały ostrzeżenia. Najgorszy wpis pojawił się w październiku. Dziennik leżał otwarty na poduszce. Krótka wiadomość. Ona już tu była, dzisiaj znowu przyjdzie. Tego wieczoru światło zaczęło migać. Drzwi łazienki otworzyły się same, a w lustrze Amelia zobaczyła twarz siostry, zniekształconą, jakby coś próbowało przez nią przejść. Julka, a może coś podszywające się pod nią, poruszyła ustami. Amelia usłyszała w głowie szepty. Przestań mnie czytać, to nie ja piszę. Tej samej nocy dziennik spłonął, sam z siebie, bez żadnego źródła ognia. Papier zapłonął jakby od środka. Amelia uciekła z mieszkania. Do dziś nie wróciła. Nie wiemy, czym był dziennik. Czy był narzędziem, czy czymś, co samo żyło. Jedno jest pewne, jeśli coś z tamtej strony chce się z tobą skontaktować, znajdzie sposób, nawet jeśli nie chcesz odpowiedzieć. Jeśli oglądasz to w nocy, spójrz za siebie. Czasem to, co zostaje po bliskich, nie jest takie niewinne, jak myślisz. Do zobaczenia, o ile dasz radę zasnąć.